Szczęść Boże! Wielkimi krokami zbliżamy się do uroczystości Bożego Narodzenia i już zaczynamy drugi okres Adwentu, o którym wspominałam we wprowadzeniu na samym początku naszego spotykania się w Adwencie na Strachocinie. 17-23 grudnia to drugi okres Adwentu i czym on się różni? Czym on się różni od tych minionych dni? Na pewno jedną ważną rzeczą. W tym drugim okresie Adwentu Kościół, oblubienica, więc i my wszyscy mamy rozpoznać przychodzącego Jezusa. Jak odbieramy jakąś nieznajomą osobę na dworcu, na lotnisku i nie znamy jej, to albo piszemy kartkę z imieniem i nazwiskiem, albo mamy jakieś szczegóły, jak ta osoba jest ubrana, jak wygląda. I tak samo jest w Adwencie. W drugim okresie Adwentu przyglądamy się Panu Jezusowi, odkrywamy Jego oblicze. Po co? Po to, żebyśmy trochę odinfantylizowali Boże Narodzenie, bo przyzwyczailiśmy się do bombek, prezentów, małego Pana Jezuska, śpiewania kolęd i to wszystko jest bardzo ważne, ale nie może być oderwane od istoty i sensu Bożego Narodzenia. Dlatego już od 17 grudnia w kościele na mszy świętej można usłyszeć tak zwane wielkie antyfony. Te antyfony można usłyszeć w wersecie po Alleluja, jak ktoś uważnie by słuchał. I w każdej z tych antyfon odkrywa się imię Boga, imię Chrystusa, który się narodzi. I po co nam to potrzebne? Po to, żebyśmy wiedzieli, kim jest ten, który się narodzi. To bardzo nam pomoże w przeżywaniu, świadomym przeżywaniu świąt Bożego Narodzenia, świadomym dlatego, że ten Chrystus, który się narodzi, przychodzi po to, aby być Bogiem z nami, Bogiem, który przychodzi, przyszedł i przychodzi wciąż na nowo, zwłaszcza w sakramencie Eucharystii i przyjdzie kiedyś po raz ostatni, aby nas wziąć, mamy nadzieję, do siebie i odkrywamy Jego oblicze. W tych antyfonach odkrywamy Boga, który przychodzi. Jaki On jest? Przychodzi po to, aby nas uwolnić, więc jest potężny, uwolnić od grzechu i poprowadzić ku życiu wiecznemu. A więc 17 grudnia Usłyszymy antyfonę O Sapientia. To po łacinie, ja będę zapisywać po łacinie i tłumaczyć na polski. O mądrości. Nie będę Wam mówić całej antyfony, bo będzie to zadanie domowe, aby codziennie sobie odnaleźć antyfonę adwentową. One się nazywają Wielkie Antyfony Adwentowe albo antyfony na O i odkryć, jaki Chrystus do nas niedługo przyjdzie, jaki Chrystus się rodzi. Pierwsza antyfona określa Zbawiciela, który się narodzi, sapientia, i to jest po łacinie, a znaczy mądrość. Chrystus, który się rodzi, jest samą mądrością. I wołamy w tej antyfonie, to jest słowo, które się będzie powtarzać, przyjdź, przyjdź mądrości. Po co? Odszukajcie to i będziecie wiedzieć, po co Jezus, mądrość dla nas, mądrość naszego życia ma przyjść do nas, jakie ma zadanie do wykonania też i jak my mamy się na tę mądrość otworzyć. 18 grudnia Chrystus ma imię Adonai. Odkrywamy go jako Adonai. Adonai to znaczy Pan. I też wtedy jest właśnie śpiewane O Panie, przyjdź, aby... I zadanie domowe odkryć, dlaczego Chrystus Pan przychodzi. 19 grudnia w antyfonie adwentowej śpiewamy o radix, czyli o korzeniu Jessego. Radix Jesse. Chrystus jest korzeniem całej naszej historii i przychodzi też, aby tę historię uzdrowić. 20 grudnia śpiewamy Clavis, o kluczu. Clavis po łacinie to klucz, klucz Dawida. Clavis Dawid. Kluczu Dawida. Nadmienię, że wszystkie te antyfony mają swoje źródło w Słowie Bożym i odkrywają nam zapowiadanego przez Słowo Boże przez wieki Mesjasza, który przychodzi.
21 grudnia w antyfonie adwentowej śpiewamy Oriens, to znaczy wschód. Wschód zawsze wszystkim się kojarzy ze wschodzącym słońcem i tak jest też w tym przypadku, czyli pojawiającym się świetle, które wyłania się jeszcze z nocy. I tak też jest z Chrystusem, bo Chrystus rodzi się po to, żeby wydobyć nas z ciemności grzechu i zła, które ten świat spowija. 22 grudnia śpiewamy Rex. Chrystus jest Królem. Chrystus jest Królem. 23 grudnia, chyba znane wszystkim nam imię, Emmanuel. Emmanuel, to znaczy Bóg z nami, ten, który się rodzi 23 grudnia, a więc już jutro jest Bogiem z nami i nie po to, żeby przyjść i odejść, ale być wciąż z nami i nie zostawić nas samymi. I chcę Wam pokazać coś bardzo fajnego. Dodam, że antyfony powstawały przez wieki. Jest ich 7, a więc ta cyfra 7 oznacza pełnię. Nie wiadomo, kto jest ich autorem z ludzi. Na pewno Duch Święty prowadził wielu mnichów, bo powstały one rzeczywiście w świecie zakonnym. I są wielką mądrością Ducha Świętego, jego działania w Kościele, który ma nam pomóc odkryć oblicze przychodzącego Chrystusa. I z pierwszych liter antyfon, może mi się tutaj to uda ładnie zaznaczyć, tworzy się taki akrostych, który brzmi, czytamy od dołu, Ero kras, ero kras. I ten zwrot ero kras znaczy będę jutro, będę jutro. Chrystus naprawdę przychodzi. Zapraszam więc Państwa do tego, żebyśmy wszyscy świadomie przeżyli te ostatnie dni Adwentu, wsłuchali się w brzmienie tych antyfon, z uwagą je przeczytali i poświęcili choć 2-3 minuty na zagłębienie się w ich treść, bo naprawdę zupełnie inaczej wtedy przeżywa się Boże Narodzenie i odkrywa jego prawdziwy sens, sens narodzenia Chrystusa, jego wcielenia, jakie to ma znaczenie i jak wielkim jest dla nas darem, bo Chrystus poprzez wcielenie otworzył nam drogę do nieba, drogę do wiecznego życia, którą zamknęliśmy przez grzech. Szczęść Boże!